Takie skakanie to polski kibic rozumie. Premierowe zawody letniej Grand Prix w Wiśle Malince zdominowali gospodarze. Po pierwszej serii Polacy zajmowali 4 czołowe miejsca, po drugiej było niewiele gorzej. Zwyciężył Dawid Kubacki przed Kamilem Stochem. Zmagania na miejscu obserwowali Patryk Pancewicz i Mateusz Leleń.
Ekstremalne letnie Grand Prix, tak bym to powiedział, bo warunki pogodowe tutaj robią swoje. Wczoraj upały, dziś do tych upałów dołączył deszcz, a także burze z piorunami, no ale okej, prognoza pogody swoją drogą, a skoki swoją drogą, a był to iście polski dzień tutaj w Wiśle. No okej, nie wszystkie zespoły przyjechały w najmocniejszych składach, o tym też mówiliśmy, no ale z 11 biało-czerwonych 10 w drugiej serii, więc no jest to mimo wszystko sukces.
Mówisz polski dzień, a ja powiem w Wiśle dzień jak co dzień, bo to był 16. konkurs letniego Grand Prix tutaj w Wiśle i 12. Polskie zwycięstwo, ale chyba tego się spodziewaliśmy.
Tak, a koniec końców i tak wygrywa Dawid Kubacki. Jak wyglądało to w szczegółach, oglądamy. Ósme miejsce Dawida Kubackiego po pierwszej serii i atak w finale, który ostatecznie pozwolił mu wygrać 134,5 metra. Nikt do takiej odległości nawet się nie zbliżył. Próbował Kamil Stoch, ale w pogarszających się w końcówce warunkach nie był w stanie nawiązać walki.
Zrobiłem dzisiaj dobrą robotę i no nie były to łatwe zawody, bo konkurs szedł z niskiego rozbiegu. Te odległości no, były sporadycznie dłuższe. No ale cieszę się, że Dawid tutaj pokazał kibicom daleki skok, bardzo ładny. No i wszyscy się mogli z tego cieszyć.
124 metry w pierwszej i 120 w finale dało ostatecznie drugie miejsce. Liczyliśmy na całe polskie podium, ale plany pokrzyżował Niemiec Karl Geiger, który był trzeci. Tuż za nim Jakub Wolny, lider po pierwszej serii. Na plus również piąte miejsce Macieja Kota, z kolei szósty Piotr Żyła liczył na nieco więcej.
Na pewno tam im jeszcze trochę brakuje, bo właśnie tak próbny był ok, a później trochę właśnie tam tak, no troszkę mi narty nie do końca tak by wychodziłem i trochę zamykałem. No to był błąd.
W czołowej dziesiątce znaleźli się także siódmy Paweł Wąsek i dziewiąty Aleksander Zniszczoł. Takie dni zakończone Mazurkiem Dąbrowskiego to my zdecydowanie lubimy. Ja tak się zastanawiam, Mateusz, bo ilekroć się Dawida Kubackiego podpytuje o tą skocznię, to on mówi wprost: ja nie lubię tutaj skakać, nie lubię tej skoczni, a jednak przychodzi co do czego i on znów wygrywa szóste zwycięstwo jego tutaj w Wiśle. No to jest jakiś niewiarygodny wynik, ale no on uwielbia też skakać latem.
Kiedyś nieco ironicznie mówiono, że to jest król lata, który nie umie tych skoków przenieść dobrych na zimę, ale on potem wielokrotnie udowodnił, wygrywając turniej czterech skoczni, czy zostając mistrzem świata, że także na śniegu i na torach lodowych skakać potrafi. A w letnim Grand Prix prawdziwy potwór. 12. zwycięstwo w karierze, wyżej, szczebelek wyżej, tylko dwójka legend skoków narciarskich. Adam Małysz, Gregor Schlierenzauer po 13 triumfów.
Ja szczerze powiem ci, myślę, że jeszcze Dawid ich dogoni, bo to na pewno nie jest koniec tego, co on latem będzie wyprawiał. Zresztą posłuchajmy bohatera wieczoru, co powiedział po tym konkursie.
Seria próbna, jak i pierwsza seria konkursowa, no były takie nie do końca. Zresztą też to było widać, nie byłem w czołówce stawki. Na szczęście nie traciłem jakoś dużo, dużo punktów, ale rzeczywiście pod względem technicznym te skoki były, no sporo się różniły od tego finałowej serii. Teraz to rzeczywiście tak siadło fajnie w próg, że no było czuć, że to poleci i leciało.
No i też mam wrażenie, że w końcu warunki ci dopisały. Mówiąc, ale rzeczywiście zazwyczaj było tak, że gdzieś ten wiatr tam nie sprzyjał, a dzisiaj wszystko zagrało, nie tylko technika.
Następny będzie zrzucał na warunki. No, już mi tu koledzy wszyscy wypomnieli, że na pewno miałem ciąga. Co pewnie się zdarzyło, bo na pewno nie miałem jakichś złych, złych warunków, ale też skok był fajny, więc myślę, że to się wszystko właśnie tak ładnie poskładało. Myślę, że w pierwszej serii też nie mam co narzekać na warunki, bo miałem bardzo zbliżone do tego, co miała reszta, więc myślę, że ja tutaj na warunki nic nie będę zrzucał. Zresztą co mam zrzucać, jak w końcu wygrałem, no to <laughs> jest wszystko tak, jak ma być.
Dokładnie tak.
Także ja będę na pewno zadowolony.
Jutro drugi konkurs panów, jutro także drugi konkurs pań, bo przecież tak jak wspominamy niejednokrotnie, także tutaj w Wiśle letnie Grand Prix kobiet. Ten pierwszy konkurs 18 Nicole Konderla, 23 Kinga Rajda, ale ten drugi skok Kingi Rajdy 113,5 już, przy którym możemy postawić naprawdę duży plus. Zresztą sama zawodniczka była z niego zadowolona. No a co? A królowała ta, która miała tutaj odegrać główną rolę, czyli Ursa Bogataj, ale to wszystko toczyło się na noże.
No, specyfika żeńskich skoków, różnica między pierwszą a 30. to, jeśli dobrze pamiętam, około 160 punktów, a różnica między pierwszą a trzecią 0,2 punktu. Ursa Bogataj, mistrzyni olimpijska, najlepsza w Wiśle, ale bardzo blisko Marita Kramer, austriacka gwiazda skoków, a także Nika Križnar i gdzieś tam powoli zaczyna czaić się francuska Josephine Pagnier.
Zamykamy sobotę, jutro finał tego weekendu w Wiśle. Odwrotnie niż dziś. Zaczynamy od skoków panów, a nawet od prologu 10:55, 12:50 konkurs. Bądźcie z nami, oglądajcie skoki, a my się żegnamy z Wisły.
Będziemy z wami.